Tu się robi biznes. Specyfika Gdyni, miasta od zawsze otwartego na odważne wyzwania i wizjonerskie przedsięwzięcia, sprawia, że biznes czuje się tutaj dobrze. Dlatego też w Gdyni odbywają się doroczne, organizowane przez miejski samorząd, międzynarodowe fora gospodarcze. Historia tych spotkań ludzi biznesu i nauki sięga kwietnia roku 2001. Forum, wówczas pod nazwą Międzynarodowego Forum Inwestycyjnego, odbyło się w niezwykłej scenerii, na falach Morza Bałtyckiego, korzystając z gościnności pokładu promu Stena Europe, kursującego między Gdynią a szwedzką Karlskroną, jako część wielkiej i, co trzeba podkreślić, pionierskiej w tamtym okresie ogólnopolskiej kampanii promocyjnej miasta pod hasłem Gdy inwestujesz, Gdynia. Pierwsze forum miało charakter spotkania prezentującego walory inwestycyjne Gdyni, a wśród uczestników dominowali przedstawiciele deweloperów i firm konsultingowych operujących na polskim rynku. Patronat nad tym wydarzeniem objął ówczesny premier rządu Jerzy Buzek oraz marszałek Sejmu świętej pamięci Maciej Płażyński. Od następnego roku forum już na stałe zakotwiczyło w gdyńskich salach konferencyjnych. Spektrum poruszanych zagadnień rozszerzyło się o tematy istotne nie tylko z punktu widzenia regionu, ale także globalnej gospodarki, dzięki wykładom gości specjalnych Jana Krzysztofa Bieleckiego i Dariusza Filara. Od tego czasu obecność wybitnych ekonomistów i polityków jako gości specjalnych stała się istotnym elementem forów. W kolejnych latach pojawili się w Gdyni m.in. Janusz Steinhoff, Jerzy Hausner, Bogdan Borusewicz, Mirosław Gronicki, Paweł Poncyliusz, Andrzej Arendarski czy Witold Orłowski. Rosnącą rangę forum podkreślał również honorowy patronat prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Datą znaczącą dla rozwoju gdyńskich spotkań gospodarczych był rok 2005, kiedy to forum, już pod obecną nazwą, po raz pierwszy zorganizowano w trybie dwudniowym z uroczystą sesją plenarną pierwszego dnia i dyskusjami w panelach tematycznych w dniu drugim. Odtąd forum, nazywane często Pomorskim Davos, zyskało nową jakość. Stało się doskonałym miejscem do wymiany doświadczeń i poglądów, konfrontacji teorii z praktyką i nawiązania nowych kontaktów biznesowych. W Gdyni regularnie goszczą ludzie nauki, przedsiębiorcy, ambasadorowie i politycy. Podczas forum nie brak pasjonujących dyskusji, inspirujących wykładów i prezentacji z udziałem największych autorytetów świata ekonomii. Wśród gości specjalnych byli m.in. profesor David Landis z Uniwersytetu Harvarda, autor książki Bogactwo i nędza narodów, lektury obowiązkowej każdego ekonomisty, Pedro Videla z IESE Business School, ekspert Banku Światowego i Komisji Europejskiej, Hernando de Soto, twórca słynnego Instytutu Wolności i Demokracji, uznawany za najwybitniejszego ekonomistę latynoamerykańskiego, czy Emma Duncan, brytyjska pisarka i dziennikarka, zastępca redaktora naczelnego The Economist. Podczas dziesięciolecia swojej historii gdyńska impreza zdobyła silną pozycję i renomę. Cechą wyróżniającą forum jest typowo biznesowy charakter, sprzyjający merytorycznym debatom, ułatwiający poszukiwania nowych pól aktywności i podejmowanych decyzji. Jubileuszowe 10. forum to okazja do podsumowań, ale i spojrzenia w przyszłość. Tak jak dynamicznie rozwija się Gdynia, tak też i największe wydarzenie gospodarcze na Pomorzu z każdą edycją umacnia swoją pozycję i konsekwentnie buduje markę rozpoznawalną wśród krajowych środowisk biznesowych. Do rangi symbolu urasta fakt, że podczas 10. forum Jerzy Buzek, przewodniczący Parlamentu Europejskiego, a przed dekadą premier rządu i honorowy patron pierwszej edycji gdyńskiej imprezy, uroczyście wmuruje kamień węgielny pod rozbudowę Pomorskiego Parku Naukowo-Technologicznego. Wartość tej obecnie największej inwestycji w Gdyni to 208 milionów złotych. Powierzchnia całkowita parkowych budynków wyniesie ponad 76 tysięcy metrów kwadratowych. Dla porównania, powierzchnia paryskiego Luwru jest o 1/5 mniejsza. Ten wielki inkubator przedsiębiorczości, docelowo siedziba prawie 400 nowoczesnych i innowacyjnych firm, zatrudniających ponad 2000 osób, podkreśla ogromny potencjał Gdyni, miejsca, gdzie o biznesie nie tylko się rozmawia, ale przede wszystkim tu się robi biznes. Gdynia wspiera innowacje. 10. Międzynarodowe Forum Gospodarcze Gdynia 2010. Więcej na forumgdynia.pl.